Dzień dobry, dzień dobry! Witam Cię w pierwszym filmie na moim kanale. Dzisiaj są moje 25. urodziny, więc stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby dodać tutaj mój pierwszy film. Przyznam, że trochę z tym zwlekałam, bo mamy już maj, a ja ten film nagrałam w lutym, więc jednak trochę mi się to przeciągło. I z racji tego, że jeszcze się nie znamy, na początek kilka szybkich faktów o mnie. Mam na imię Dominika i od 2 lat działam w sieci pod nazwą Dietetyk Powszechny. Ukończyłam studia z dietetyki klinicznej na Śląskim Uniwersytecie Medycznym w Katowicach, a zanim poszłam na studia, to skończyłam technikum fotograficzne. I tak, wiem, że to są dwie zupełnie inne dziedziny, ale mimo to obie te umiejętności przydają mi się w mojej obecnej pracy. Kocham gotować i może to być dziwne, bo naprawdę jeszcze kilka lat temu byłam totalnym kulinarnym beztalenciem, ale gotować nauczyłam się w takich dorywczych pracach w gastronomii i na studiach, bo tam też mieliśmy właśnie dużo zajęć z gotowania. Uwielbiam aktywność fizyczną i tak naprawdę do sportu nigdy nie musiałam się zmuszać. Obecnie najczęściej wybieram rower, wędrówki górskie, jogę i ostatnio też polubiłam się z bieganiem. Jestem wielką fanką słodkich śniadań, uwielbiam wszelkiego rodzaju naleśniki, placuszki, omlety czy owsianki i to właśnie od takiego śniadania zazwyczaj zaczynam swój dzień. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o mnie. Teraz możemy przejść do głównej części tego filmu, czyli zabieram Cię do kuchni i gotujemy. Tak jak już wspominałam, jestem ogromną fanką słodkich śniadań, a taką królową słodkich śniadań jest oczywiście owsianka i to od niej chciałabym dzisiaj zacząć. Tak więc zapraszam Cię na 3 pyszne przepisy na owsianki. Moja pierwsza, a zarazem ulubiona propozycja to owsianka czekoladowa. Do jej przygotowania potrzebujemy płatki owsiane, mogą być górskie albo błyskawiczne. Mleko. U mnie jest to dzisiaj mleko bez laktozy, ale może to być zwykłe mleko krowie albo napój roślinny. Jako źródło białka możesz wykorzystać odżywkę białkową albo skyr. Ja mam dzisiaj skyr waniliowy, ale może być to też skyr naturalny. Do przygotowania tej owsianki wykorzystam sobie dzisiaj mrożone maliny i banana. Uważam, że te dwa dodatki super tutaj pasują. Żeby owsianka była czekoladowa, użyjemy też czekolady. Ja polecam tą gorzką z Lidla. I ciemne kakao. Ja dodam jeszcze orzechy nerkowca jako źródło tłuszczów i łyżeczkę takiego kremu proteinowego o smaku białej czekolady. On jest bez dodatku cukru i oleju palmowego i też kupuję go w Lidlu.
Ja do mojej owsianki dodam dzisiaj 20 g odżywki białkowej o smaku lodów waniliowych, ale jeśli nie masz odżywki białkowej, to możesz użyć pół opakowania skyru. Moja druga propozycja, czyli owsianka jagodowa, bomba antyoksydantów. Ja akurat nie mam mrożonych jagód, ale znalazłam w zamrażarce mrożone borówki jeszcze z mojego ogródka, więc sobie je wykorzystam. Do tego oczywiście płatki owsiane, mleko krowie albo napój roślinny, płatki migdałów jako źródło tłuszczów i skyr naturalny jako źródło białka. Do tego banan i coś do posłodzenia. U mnie jest to erytrytol. Zobaczcie sami, jaki to ma cudny kolor, ale muszę przyznać, że z jagodami jest smaczniejsza niż z borówkami, więc jeśli macie możliwość, to kupcie mrożone jagody. I druga owsianka gotowa, jest to pyszna jagodowa owsianka z dodatkiem banana, skyru naturalnego i płatków migdałów. I moja ostatnia propozycja na dzisiaj to owsianka malinowo-kokosowa. I do jej przygotowania potrzebujemy standardowo płatki owsiane, mleko krowie albo napój roślinny, jako źródło białka odżywka białkowa albo skyr waniliowy, mrożone maliny i jako źródło tłuszczów wiórki kokosowe i mleczko kokosowe. Ja mam dzisiaj akurat taką małą porcję śmietanki kokosowej, jest to 65 ml i kupiłam to w Lidlu, ale może być standardowe mleczko kokosowe w puszce. Dodaję teraz śmietankę kokosową. Ja do mojej owsianki dodam sobie jeszcze 30 ml mleka, żeby ta konsystencja była bardziej płynna. I teraz połowę tej owsianki przełożę sobie do miseczki, a do drugiej połowy dodam maliny i wymieszam.
I moja ostatnia propozycja na dzisiaj gotowa, czyli owsianka malinowo-kokosowa. Ja sobie dodatkowo posypałam ją wiórkami kokosowymi i dodałam maliny. Tak się prezentuje. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobały Ci się te przepisy i że wykorzystasz je u siebie w kuchni. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, to koniecznie zostaw łapkę w górę i nie zapomnij o przycisku do subskrypcji. A my widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie.